Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu i tym razem spędzimy fajnie czas z Anitką i z Chrisem. Zapraszamy! Idziemy teraz do Bento z Anitą, Chrisem i z Mikielkiem. Dzisiaj będziemy jeść pizzę. Ja mam ochotę na moją ulubioną Biankę. Ale gdzie ten Mikielek poszedł? Z góry też jest fajny widok. Tutaj marakuja rośnie, <laughs> ale tutaj chyba im się coś zepsuło. I mamy naszą pizzę.
Jeszcze z tą wagą od rury, no nie?
To jest diabola i burger z frytkami.
No jest.
Idziemy teraz na zachód słońca, chociaż ja się boję, że nie będzie tego zachodu. Tu jeszcze w miarę spoko chmury, niebieskie niebo, ale tam...
Jest to jedyne miejsce.
Tak, wysokie palmy, można się kręcić. I zbliżamy się. Prawie już jesteśmy. Dotarliśmy już na górę. Tu mamy widok na wioskę. I tutaj piękny ocean. Cudo.
Kamila modelka.
Nie, tak.
O no! O tak, chociaż no. Ideolo. Tą nogę tak.
Ideolo loco.
Cały czas na telefonie, nie? Zobaczcie, jeszcze tylko takie chmurki zostały. Ale mamy jeszcze czas. Może będzie piękny zachód słońca. Już jest pięknie.
Już jest pięknie. Kolorowo, różowo.
I udało się, mamy piękny zachód słońca. Pięknie. Dzisiaj się udało i Mikelek jest u fryzjera. Wczoraj chcieliśmy, ale no pana nie było. Tym razem idziemy do Anitki i Chrisa, tam gdzie oni śpią w hotelu. Więc zabieramy was ze sobą. Zobaczcie, tam też jest fajnie. Też jest bardzo klimatycznie, oni są w pierwszej linii brzegu, więc zapraszam. I jesteśmy. Tutaj jest Crystal, tutaj ponad dziesięć lat temu mieszkałam i pracowałam, a oni tutaj sobie mają nocleg.
Tu jeszcze wam pokażę widoczek. Cudnie. Czas na obiadek. Dzisiaj robimy burgery. Przychodzi Anitka z Chrisem, więc teraz z Mikielkiem idziemy na szybkie zakupki. Mikiel pożyczył koledze motor, więc teraz musimy iść pieszo do Zanfresh, a to trochę dalej. Ale będziemy mieć wycieczkę. Wracamy, bo nie było bułek, ale chociaż pastę do zębów kupiliśmy. Po drodze może jeszcze będzie w jednej piekarni. Trzymajcie kciuki.
You have.
Tutaj jest taka już bardziej turystyczna piekarnia.
I need uh, not bread, but uh,
I zobaczymy, czy jest. Przyszliśmy y, trochę dalej za tamtą piekarnię i tutaj mamy lokalną piekarnię i tu są bułki, więc możemy kupić.
ej, gaga.
Mamy pięć bułek za y, dwa tysiące, a tam za jedną bułkę chcieli y, dwa tysiące.
No. Byłaś tutaj?
Nie, tam chcieli trzy tysiące. Mikelek już zaczął działać z burgerami.
Proszę pukać do willi Lap Jap Jap. A willa otwarta czeka na gości.
Hello.
Puk, puk. Jambo.
Tam są.
Nie ma naszych?
Są kucharze tam.
Okej.
Nie, ale żartuję.
Cześć!
Cześć!
Hej.
Hejka!
Co my tu robimy już, Michael kucharzy?
Tak.
A może się wypiął jakiś kabel?
Burgery!
Kamilka tak pisała, ale jesteś opalona pięknie.
Czego? No chyba tak, bo powyciągałem i wsadziłem z powrotem.
Spaliłam się teraz, aloe verem się smaruję.
No to syrop, to mega zdrowe podobno.
A Kamilka nam robi soczek
Zdrowy soczek.
ze słynnej sokowirówki.
Ale głośno!
A masz ładną kietkę dzisiaj.
Dziękuję.
Dzisiaj obiad u Kamilki i Mikelka.
Mm. Mm.
Te duże są dla mężczyzn. Dla mężczyzn, tak?
A tutaj mamy szoki, szoki. Anitka przyniosła. Jedziemy na zachód słońca do Michamvi. I gdzieś tam niebo się już robi ładniejsze. Zobaczymy, bo za godzinkę jest zachód słońca. Zobaczymy, czy się uda. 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 <laughs> Dojechaliśmy do Michamvi. I teraz pytanie, czy będzie ładny zachód słońca. A, ładnie. Ej, może się uda. No, tu jest jak mąka piasek. Zobaczcie, jak ładnie. Tam grałem w piłkę nożną. Tutaj fajna opcja na zachód słońca, żeby sobie koniami pojeździć. O Jezu, kolejny koń. Ale się wystraszyłam. Tego się nie spodziewałam. <laughs> Więc kolejny konik. Sama Hani.
Zobaczcie, jak pięknie. Udało nam się znowu. Cudnie, cudnie. Mikelek tutaj dronem latał, nagrywał Anitkę i Chrisa.
Patrz mały jak biega za tym.
Jak jesteśmy w Michamvi, to tutaj lubimy przychodzić sobie, posiedzieć. Kiedyś było tam dalej takie miejsce, impreza była zawsze. No ale zamknęli, przenieśli gdzieś indziej, to teraz tu przychodzimy. Mikelek polatał. Zobaczcie. Jak super. O, idealnie. No i słoneczko się już schowało. Teraz sobie tutaj posiedzimy, coś zjemy, bo już jesteśmy głodni. Ale uwielbiam być Michamvi. Bardzo rzadko tutaj teraz jestem, ale bardzo lubię. Musimy iść dalej, bo tutaj tylko goście hotelowi mogą jeść, a my zawsze tutaj przychodziliśmy tylko czegoś się napić, więc szukamy innego miejsca, gdzie możemy coś zjeść, bo już jestem taka głodna. Zobaczcie, jakie teraz są kolory. Nie mogę się napatrzeć. Jest akcja, idziemy do pana od obrazów i kupujemy obraz dla Anity i Chrisa, ponieważ oni nam tyle rzeczy naprzywieźli, tyle prezentów i nic w ogóle nie chcieli za to. Ja mówię, że też chcę się odwdzięczyć jakoś, a im się bardzo podobały nasze obrazy. I Anita kiedyś, jak była na Zanzibarze, to kupiła taki obraz, ale zgubiła w samolocie, więc y, pan nam zapakuje. Oni będą mieć dopiero niespodziankę i zobaczą w Niemczech, jak będą już w domu, e, co to za obraz, więc idziemy wybierać. Jesteśmy już u pana i teraz musimy wybrać obraz. To zawsze jest takie trudne. Ja jakbym mogła wybrać dla siebie, to bym wybrała ten. Ten mi się tak bardzo podoba. No, szukamy, szukamy.
Jak ja bym miał wybrać, nie wiem, myślę ten złoty albo ten, bo ma takie oczy. Co tu jeszcze mamy?
Zastanawiamy się nad tym albo nad tym złotym. Kurczę, trudny wybór. Eee, szybka decyzja. Lewa, prawa?
Prawa.
Lewa. Kurde. <laughs> Na środku. <laughs> Mamy to. Pan zadecydował ze mną, bo już nie widzieliśmy. Ja chciałam ten, Michael chciał ten po prawej. No i mówię, dobra, niech pan powie, który mu się bardziej podoba. No i padło na ten. Ale się cieszę. <laughs> Macie okazję zobaczyć teraz, jak to wygląda, jak się pakuje obraz, bo dużo osób nie wie, że można przewozić obrazy, bo mówią, ach, jak ja to zabiorę. Po prostu pan teraz ściąga te szywki, zwinie do tuby i możesz zabrać pod pachę, czy tam do walizki, jak ci się zmieści, bo przecież są też inne obrazy, mniejsze. No, więc fajnie, fajnie, cieszę się. I teraz widzicie, pan zwija pięknie obraz. Potem do tuby. Jeszcze go teraz zabezpiecza. Chyba ma nowy sposób. Zawsze miał taką tubę i tam wkładał, ale teraz widzę, że zabezpiecza gazetą tylko. Ale on się zna lepiej. Asante! Asante sana! <laughs> Dobra, mamy to. Teraz tylko czekamy na nich. A my mamy dla was prezent.
O nie.
Tak, ale dopiero możecie odpakować w, w domu.
O nie.
<laughs> Tak!
Dziękuję. Jezu, obraz.
Dziękujemy.
To my dziękujemy za wszystko.
Na pewno?
Tyle dostaliśmy prezentów od was. Ja mówię, jak chcę się jakoś odwdzięczyć,
Jak fajnie. A my jedziemy i ja patrzę, mówię, a ja ten obraz może jeszcze gdzieś pójdę.
to już masz obraz.
O, dziękuję bardzo.
<laughs> Proszę bardzo. Zapraszamy, zapraszamy.
Jezu.
Pościeliłam wam łóżko. Trochę ogarnęłam.
O nie, jeszcze tu będzie nocleg, kurde.
No, śpijcie tutaj normalnie przed wyjazdem. Oprowadzam Anitkę po Jumbo. Byliśmy się przywitać ze squatterem w jego szkole kajta. I pokazuję właśnie, gdzie ja z Mikielkiem się poznaliśmy. Poznaliśmy się w tym miejscu, tu była szkoła kajta wcześniej. A teraz squatter przeniósł tam. I kolejne nowe miejsce odkryliśmy w Padzie. Na głównej drodze, spacerując. Zobaczcie, kwiatki można kupić. I nie tylko. Jakieś przyprawy też widzę. Ekstra. Rozwija się ten Zanzibar.
Kurwa, za tyle.
A obok jakieś nowe też miejsce, tego też nie znam. Bo tam w oddali jest niebieski dach, to tam chodzę zawsze na zakupy i obok jest ten szpital. Ale w tą stronę to tak już nie chodzę, bo nie mam sobie po co. <laughs> Ten Paje Square też się ma otworzyć. Kurczę, rozwija się niesamowicie. Idziemy tutaj teraz. Weszliśmy tu obok, tutaj nawet po polsku mówią. Jakieś perfumy, olejki.
Węgielki jak do sziszy, to się ten i na to się sypie, nie?
Widzicie, jak się Paje szybko rozwija? Nie ma nas chwilę, a tu już nowe sklepiki. No i kolejny sklepik obok. I jakieś tutaj widzę artystyczne rzeczy do sprzedaży. Ej, to chyba te stoły kupili wasi w waszym hotelu. Chris. Chris. Ten stół to chyba z waszego e, hotelu. <laughs> Zobaczcie, byliśmy w tamtym, w tym. No tu co prawda już nie zaglądałam, ale tam jakieś stroje kąpielowe, jakieś beauty. No i tutaj weszliśmy. A tu jeszcze coś jest. <laughs> A tu chyba paznokcie robią, masaże. Tu wchodź, Anita, teraz tu. <laughs> Dzisiaj jest mega ciepło, więc idealnym pomysłem jest wejść do basenu. Daleko nie mam, bo za murem jest Jabia Villa, więc i dzisiaj będę w basenie u nas w willi. Rozumiecie to? Ja tam jeszcze nie byłam od kilku miesięcy w basenie. No i można dzisiaj korzystać. Słoneczko jest, leżaki są, basen jest. Zaraz wchodzimy. Za drugim razem już łatwiej. Ostatni raz w tym basenie chyba byłam w styczniu. Oni siedzą na basenie, a ja leżę na leżaczku. Ale super mieć pralnię obok pokoju. Teraz mogę Mikelkowi prasować.
Szybciej, szybciej.
<laughs> Dzisiaj idziemy na podwójną randkę. Juhu.
Gdzie to postawić?
Oczy mamy ładnie.
A jak wy do siebie pasujecie?
Jest tygrysek.
<laughs> Idziemy na podwójną randkę. Tylko jeszcze Chrisa nie ma.
Podwójna randka to ciekawe. Może ty będziesz bardziej do Chrisa pasować niż
O! Wyjdzie czerwony.
<laughs> Bo ja mam sukienkę taką. Nitka szuka miejsca na naszego kaktusa. Pokaż, jaki piękny kaktus.
Wszystko tu jest piękne. Ale Zanzibar.
Idziemy na podwójną randkę. Tam, gdzie była nasza pierwsza randka. Na sushi. Do Polaków. I tam były też nasze drugie walentynki.
Do Polaków na Zanzibarze.
Tak. <laughs> I z naszego przejścia idziemy tylko tutaj i jesteśmy w Darwin na sushi.
O, fajnie.
Ale super, co?
Basen w kształcie serca, ciekawe.
Tu z dronem można fajne zdjęcia zrobić, nie?
No. A tutaj basen w kształcie gitary.
Z daleka nie miał, bo
Ktoś tu umie na gitarze. Siedzi tutaj, gra w gitarę, zapraszam wszystkich. Tutaj
wchodzi do wody i gra, tak?
Można się pogubić tutaj w tych alejkach. Zobaczcie.
Sushi burger, jeszcze nie jadłem. Nie, nie.
Sushi burger.
Jest?
A ja też chcę takie na pewno.
Gdzie jest sushi burger?
Sushi burger.
O, faktycznie.
No.
Prawdziwy, jak to wygląda jak...
Ale numer. Siedzimy sobie z widokiem na ocean i się zastanawiamy, co chcemy.
Eee, Ogólnie, że, żeby robić jakąś mieszankę. I ja lubię nigiri, ale jako jedyny.
<laughs>
Mm.
No a to takie te zestawy jadła ileś tam, takie mix?
To jakby było trochę nigiri, to by było fajnie, a resztę to...
Tak, znaczy, znaczy ja mogę wam zrobić coś spoza karty po prostu, nie? Mi powie,
My wszyscy.
No.
powiedzcie mi po prostu, co chcecie.
To zrób coś ze sercem i...
Ze sercem.
To zawsze, to zawsze, to jest ładnie. Jest, okej, okej, jasne.
Będziemy mieć ze sercem zrobione sushi.
E, wiecie, mogę wam zrobić po prostu coś spoza karty. Powiedzcie mi na przykład, ile chcecie kawałków, kto, ka każdy jakie ma po prostu, e, że tak powiem,
Dobra.
Upodobanie.
życzenia. Ty na przykład jak lubisz więcej nigiri, no to ja mogę też pod ciebie zrobić i co najwyżej tam zjeść więcej.
No.
Tak, to tak, tak robimy.
I...
Majonez lubię. What do you like?
No to majonez osobno pan.
Soja.
Spice mayo.
No, a soja mamy też ten wasabi.
Na dzień dobry mamy sałateczkę.
Mm, ojejka.
Bierzecie soję czy bez?
Nic się nie złapało. Ja ze soją zawsze jem.
Tak?
Ja myślałem, że to pomoże.
Mamy teraz sushi burgera pokrojonego na cztery osoby, więc idealnie każdy z nas spróbuje sobie, bo aż byliśmy ciekawi. Smacznego!
Smacznego.
Mega. Teraz ja muszę nagrać. Ale to jest dupie.
On, on słyszał, że ja on słyszał, że ja lubię
Bardzo dobre.
Ostre.
majo?
Chyba tak. Ale dobre to jest.
No.
No, Mikelek próbuje. I co?
Majo to do tego?
Dobre. Okej.
Dobre, mi też bardzo smakowało.
Bardzo dobre, no. Nie dobre, tylko że mało, nie?
Mega dobre. No mało. <laughs> No bo jeden na cztery. <laughs> Byliśmy ciekawi. Juhu!
Proszę bardzo.
Wow.
Asante sana.
Jeśli sobie życzycie, mogę tak szybko opowiedzieć, co przygotowałem.
Poprosimy.
Tak.
Proszę.
Więc tak na pierwszym talerzu przygotowałem tutaj, jak Chciałeś nigiri, klasyczne trzy z tuńczykiem, trzy z tuńczykiem kolejne, tylko opalane na y, oliwa z oliwek, czosnek, chili, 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 znaczy pili, pili.
Ale pachnie, nie?
Tutaj jest nigiri z tamago, to jest taki omlet japoński. U góry dałem jeszcze chutney z, z mango. Tutaj jest specjalna rolka, zrobiłem dla was w dwóch wersjach też po cztery kawałki, żeby każdy popróbował.
Special.
To jest skarmelizowane mango i po lewej stronie są cocoa beansy, po prawej stronie cocoa beansy, po lewej stronie cashew nutsy.
O, jest crunchy.
Tutaj klasyczna rolka z tuńczykiem i ze szczypiorkiem. Po lewej stronie lobster w tempurze, w środku ośmiornica w tempurze, cała rolka w tempurze z tuńczykiem i tutaj jest już tak na sam koniec rolka z porem w tempurze, na zewnątrz lekko opalany tuńczyk i chutney z mango. Także bon appetit.
Możemy prosić?
Dziękujemy.
Chakula ciema.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Asante.
Możemy prosić jeszcze jedną deseczkę i wasabi troszkę?
Tak, tak, oczywiście, już podam.
Ale ekstra!
Bo zabrali mi deseczkę.
Ale jemy! Smacznego! Chłopacy zamówili dodatkowego burgera. To już jest trzeci burger, ale tym razem oni tylko na spółę.
Patrz, patrz, patrz jak to ładnie wygląda.
My dziewczyny już nie jemy. Nie wiem, kogo pokazywać.
Ten czy, ej, ten czy ten?
No pięknie, no. Pięknie to wygląda. Angelika wymyśliła. Każdy ma takie pole, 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 na które zasługuje.
Na jakie rozumiem?
My puszczamy łyse pole.
three hundred, I think.
Łyse pole.
Pole pole. Pole.
Ładnych parę lat.
Jest coś, jakieś pole, pole? Pole?
Okay, right hand. Not you.
No!
Drink. Angalia chini basi naona pesa.
Nie ma? Dawaj mu tu sangrię.
Okay, weka mkono start.
Prawa ręka.
Weka kulia, anza na kulia.
A ja już chcę pić.
Daj, dawaj.
Sasa anza.
Sasa mbona nilipiga hivi nani?
You, you.
No!
Ja, zweite.
I did two times.
You're looking at him.
Free Wasser.
Sorry. Okay, now.
No to okej. Masa malejko.
Now. Salam alaikum.
Maisha marefu.
Maisha salam alaikum.
Maisha marefu.
Masza marefu.
No, she said two things. Salam alaikum and maisha marefu.
Dio, dio. Okej. Okej, salam alejkum, salam alejkum.
Together at the same time.
Ja? Tylko ci wytłumaczę.
Michael, start the right hand.
Intuition.
Tulia basi na wewe basi, angalia chini basi. Angalia chini, angalia chini.
Mbona umeluza haraka haraka imekuwaje?
Usiangalie juu, angalia chini ili usikosee.
Loser takes a shot, eh?
Maana sasa unaangalia juu,
Eh.
Go.
hujui na
I saw, I saw, I saw.
Piga mzigo.
Cheki chini kwanza. Unafeli.
Tego lata.
Zatańczy ze mną.
Tak, zatańczysz ze mną?
Let's dance.
You starting squad.
Usinyanyue mkono kabla.
Sheria usinyanyue mkono kabla.
Ino.
Rudi,
Kuna matata.
He did
You know, nice, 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 nice.
Start.
Start.
She did. I think Scott wants to drink.
Yeah, I can, I see it.
You are correct. She's wrong. I, I have to drink.
On chciał drink.
Yes, yeah. Can you choose? Anza basi.
Ushakunywa tayari yenyewe.
Hey!
A, a jak są trzy, to co mam?
Ah, no, if you left the hand,
A, jak trzy, to nie wolno.
Nie.
Yeah, no cheat.
To wtedy oni.
Oh, don't drink.
But she can.
Hey!
Habari.
A nie wiem kto to.
You remember Victor Dar es Salaam?
Ndio.
Ah.
Ndio, uko- u- nie.
Victor the King?
Victor the King, yes, yes.
Uko wapi wewe sasa?
Hey, take say hi to King Victor.
How is Eddie Murphy doing?
Powiedz, zatańczysz ze mną.
Pina colada?
Zatańczysz ze mną? Powiedz.
Zatańczę ze mną.
Ale on czy ja?
What is the time?
O, jest i tańczysz.
Not good. We need to go for one more bottle. Yeah.
Jest po drugiej i zaraz Anitka z Chrisem wyjeżdżają. To jest zawsze najsmutniejsze, co zostawiają nas. Ale chociaż z nami byli piętnaście dni.
Ja myślałem, że piętnaście minut.
piętnaście dni. Mikel testuje walizkę.
To jest.
No, pokaż jeszcze raz.
O tak, na stojąco.
Daję Kamilce.
O tak.
Łap, łap teraz tą.
A ta z Turcji? Calvin Prey. Tą ciężej się jedzie, nie idzie nią
Tak?
Ino raz.
Nie, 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 szybko jedź.
Ta hałasuje.
I znowu dobrudziłeś spodnie. Chodź tutaj, chodź. Chodź, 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 z tyłu. No, Jezus, całe czerwone, co ty zrobiłeś?
Czerwone?
No.
O Jezus.
Wydało się.
Nie rób ja tak.
Ale ty codziennie, co on ubierze te spodnie, to one idą do prania od razu i do tego czyszczenia.
Na czekoladzie siedział przecież.
Ja. Anitka nawet nie zdążyła się dzisiaj położyć. Teraz, teraz leży, teraz testuje łóżko. Wiab, wiab. <laughs> Ona zostaje. Mikel, jedziesz za nią! Jedziesz za nią!
Jest już taksi?
Nie ma.
Nie ma. To może chcesz iść na sklepiki?
No teraz na spokojnie możesz poglądać.
Teraz możecie kupić sobie bransoletki.
Nie będzie przeszkadzał i nagabywał, że
Tak, dokładnie. Puściutko.
come here, my friend.
Puściutko. Anitka nie chce wracać.
Yo,
Nikt mnie nie chciał ukraść, a czekałam, żeby tu zostać.
your friend I don't see here.
Taksówka już jedzie. To oznacza, że to już koniec. Aż mi jest smutno.
A po, podłożysz tą piosenkę? To już jest koniec.
Nie ma już nic.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
Możemy iść spać.
Możemy iść.
Przeżyjecie.
Sam to myślałem, że pionę przyjechałem.
<laughs> Hmm.
<laughs>
Pierdoli mu tam mocno.
Dzięki, kochani.
Papa.
Pa, pa.
No. Dajcie znać, jak będziecie na lotnisku.
Ale tu ładnie. Mamy kwiatki tutaj.
Tak?
No.
Kwiatki?
Tamte są.
Jakie kwiatki macie?
This is nice.
A.
Ah, you make like sofa here.
Patrzcie, jak wygodnie będziecie mieć.
This is nice.
Ciao.
Enjoy.
Pa!
Kurwa V I P.
Papa, chodzi.
Szczęśliwej podróży.
Już czas.
Dzięki za wszystko.
Pa, pa.
Pa. Pa, Maja.
Bye bye.
To my też kończymy tego vloga.
Kończymy za tym razem i no zobaczymy, jak będą wypakować swój prezent, nie?
Tak, niespodziankowy, no.
Nagrają.
Zachęcamy do subskrypcji, do komentowania i widzimy się w kolejnym vlogu.
Pa!
Pa! <laughs>